Trzy noce, trzy klucze. Przed nami trzecia noc, tym razem Wielkanoc, bo z Wielkiej Soboty na Wielką Niedzielę, ale też przed nami trzeci klucz. Tej nocy dzieje się wiele, tej nocy dzieje się wszystko. Tej nocy tak naprawdę mocą miłości Boga Ojca, Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego zostaje przezwyciężona każda ciemność i dlatego w liturgii będzie rozpalone ognisko, będziemy zapalać paschał i będzie światło, które będzie rozjaśniać mroki naszych serc. Będziemy odpalać świeczki od właśnie paschału w liturgii rzymskokatolickiej. I właśnie słowo, które będziemy słyszeć, które będzie opowiadać o całej historii zbawienia, czyli o tym wszystkim, co Bóg przez dzieje człowieka robił, żeby o nas, żeby o ciebie, o mnie zawalczyć, to słowo będzie też jak to światło rzucone gdzieś tam w głębie naszych serc. Pewnie się niecierpliwicie i pytacie, księdzu, a jaki jest trzeci klucz? Trzeci klucz do trzeciej nocy, tym razem Wielkiej Nocy, to knot. Ale że knot? O co chodzi? Moi drodzy, świeczka, żeby płonąć, ma knot. Jeżeli Jezus jest niegasnącym światłem, to On na pewno chce zapalić nasze serca i jeśli nasze serca są choć trochę podobne też do świeczek, do świec, to na pewno mają w sobie knot, albo duży, gruby, albo mały knotek. I warto dzisiaj zastanowić się, czy z wosku moich pragnień, czy z wosku różnych moich dążeń, decyzji, oczekiwań wystaje jakikolwiek knotek na zewnątrz. Bo wiemy dobrze, że nieraz jak za bardzo przytniemy świecę i wosk, i knot, knotek, no to wtedy mm, może być tak, że nie odpalimy tej świecy, że ona nie będzie dawać światła. I jak to jest z moim sercem? Jak to jest z knotem mojego serca? Czy jestem gotowy do tego, żeby w tę noc szczególną Jezus zmartwychwstały przyszedł i zapalił nowe światło we mnie? Czy jestem gotowy do tego, aby to, co było skąpane przez ostatnie miesiące, może nawet lata, w mrokach przyzwyczajenia, w mrokach zwątpienia, w mrokach pytań, na które nie sposób znaleźć odpowiedź, mogło być przemienione właśnie przez światło Jezusa Chrystusa, dlatego że Jezus wygrał już wszystko, pokonał wszelką słabość, wszelkie zło. Ale czy mój knot będzie wystarczająco duży? Tak naprawdę to pytanie jest też zaproszeniem do tego, czy jestem gotowy na to, aby Bóg czynił we mnie rzeczy niemożliwe. Tak jak przy pierwszym kluczu widzieliśmy, że Jezus zmagał się z możliwą niemożliwością, albo niemożliwą możliwością, zależy jak się patrzy, w Getsemani, w Ogrójcu, w ten wieczór na kilkanaście godzin przed swoją śmiercią. Tak dzisiaj chyba każdy z nas w innym sensie jest postawiony przed taką opcją, przed taką perspektywą, Bo Bóg chce na tym knocie, który jest w naszych sercach, zapalić płomień. Okej, ja wiem, że to może sknociłem ten trzeci klucz, no ale sorry, światło na czymś płonąć musi. Błogosławionej Paschy, świetnej, wielkiej nocy. Niech Was Bóg błogosławi. Trzymajcie się. Trzy noce, trzy klucze. Dziękuję wszystkim za uwagę, za follow, za obejrzenie i za podzielenie się tym. Dzięki.